Hej, siemaneczko, jestem Abra. Moi drodzy, we wczorajszym odcinku przemierzyłem elytrą kilka tysięcy bloków, aby odnaleźć legendarne miasto Lodowice. I potem jak tutaj dotarłem, pisaliście w komentarzach, abym rozbił obóz, dlatego pomiędzy odcinkami zrobiłem to. Pewnie wszyscy wiedzą, my aktualnie gramy na wersji jeden kropka osiemnaście, a w Minecrafcie jeden siedemnaście i osiemnaście zmieniły się generatory map. Dlatego te lodowice wyglądają nieco inaczej niż dwa lata temu, ale prosiliście, abym rozbił tutaj obóz, że to jest mega dobre miejsce, aby zbroić się na wojnę z Bobo, bo Bobo o tym miejscu nawet w tym momencie nie wie, dlatego pomiędzy odcinkami, słuchajcie, troszeczkę się zmieniło. Przede wszystkim, aby lodowice wyglądały bardziej tak jak kiedyś, to dobudowałem blokami z Milionowic, bo przeleciałem znowu kilka tysięcy kratek, takie budyneczki, jak były właśnie rok temu. No i teraz tak, spójrzcie na to, one oczywiście są puste, ale nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w lodowicach właśnie, słuchajcie, trzymaliśmy tutaj różnych villagerów, czy w ogóle nawet w domku mieszkaliśmy jednym takim z taką właśnie gliną. Dlatego pomyślałem, że fajnie będzie połączyć tą wioskę, którą tutaj zastaliśmy, no i tych oczywiście mroźnych villagerów. Dobra, wypadł tutaj bambusie, nie? Z niektórymi tymi domkami z gliny, bo one tworzą najfajniejszy klimat. Jednakże, słuchajcie, przyniosłem tutaj też do skrzyneczki małe co nieco, a mianowicie, słuchajcie, bambusy oraz pryzmarynę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś te lodowice były bardzo ciekawe z tego względu, że w ogóle my je stworzyliśmy, kiedy bambusy zostały dodane do Minecrafta. Ja się strasznie jarałem bambusami, dlatego porozsadzałem je tutaj po całym dosłownie miasteczku, no nie? Naprawdę, to był ten czas, kiedy ja się strasznie jarałem bambusami, to było coś nowego, coś bardzo, bardzo ciekawego, więc teraz pomyślałem, że faktycznie, jeżeli chcemy odtworzyć tą ikonę lodowic i chcemy tutaj rozbić obóz i nawet chcemy tu zamieszkać, to wziąłem też pryzmarynę, bo usypałem, słuchajcie, wielką górę lodową. Tutaj, w tym miejscu, jeszcze wczoraj było po prostu lodowisko. Tak jak tutaj masz lodowisko, tak jak tam masz lodowisko, tak też tu było lodowisko. No i poszedłem do Milionowic, wziąłem ze sobą bardzo dużo bloków, bo to są te same bloki, z których ja mam wykonany lodowiec w naszym dużym mieście, więc akurat tego nam nie brakowało. I słuchajcie, usypałem taką naprawdę sporych rozmiarów górę, dlatego że nie wiem, czy pamiętacie, ale mój dom na lodowicach właśnie, słuchajcie, wyglądał w taki sposób, że on był w górze. Chciałem też mniej więcej podobny kształt tego zachować, dlatego to jest takie spłaszczone od góry. No i nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystko, słuchajcie, odśnieżyłem. Tutaj wszyściuteńko jest teraz bez śniegu, a jeszcze wczoraj oczywiście śnieg był, no bo my jesteśmy na biomie lodowym, to się, słuchajcie, nazywa Frozen River, czyli zamarznięta rzeka, wariaciku. Tak czy inaczej, mam szybki kill-off, zabrałem ze sobą bloki pryzmaryny i będę próbował, słuchajcie, odtworzyć mój domek. Oczywiście przyda się także ten <laughs> mięso świerkowe, chciałem powiedzieć drewno świerkowe, czerwone dywany i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli my mamy rozbijać tutaj obóz, a czytałem komentarze i pisaliście, abym nie przynosił większości rzeczy z Milionowic, tylko żebym samemu na przykład wykopywał drewno, To z Milionowic wziąłem ze sobą siekierkę, ale drewna nie brałem i chciałbym to zrobić na przykład na tym odcinku, żeby było survivalowo. Niedźwiedź polarny, jeden i drugi, byczku, zaraz będziecie u mnie w domu. Ej, w ogóle ja miałem niedźwiedzia polarnego kiedyś w domku w Minecrafcie, nie wiem czy pamiętacie, właśnie na lodowicach. Dobra, ja tutaj ładnie, pięknie, słuchajcie, stawiam te bambusy, bo serio, to jest ikona, to jest absolutnie, słuchajcie, ikona lodowic, więc tych bambusów musi tutaj troszeczkę być. Ewidentnie, słuchajcie, nie możemy sprawić tak, aby tutaj po prostu było pusto. Nie, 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 tutaj bambusy muszą być. Jeżeli, słuchajcie, ja chcę mieszkać w tej górze lodowej i zrobić sobie domek, to na pewno będę musiał zadbać o jakieś schodki. Tak, tutaj na pewno, słuchajcie, schodki by się przydały, więc ogólnie wielka prośba, subskrybujcie kanał i obejrzyjcie ten film do końca. Umówmy się, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie pięć tysięcy łapek w górę, to kontynuujemy nasze obozowisko w lodowicach i odbudowujemy lodowice i będziemy, słuchajcie, zbroić się na tego bobrzydyla i przyniesiemy całą armię na wojnę z nim już gotową. Dobra, słuchajcie, musimy sobie wydrążyć tutaj w ogóle jakieś wejście, no nie? Jeżeli to ma być, słuchajcie, mój domek, no to ja muszę mieć tutaj po prostu miejsce w środku. O nie, oddawaj kilof, oddawaj kilof. Będę musiał też poczekać, aż te bambusy, słuchajcie, urosną, bo to będzie wyglądało na pewno bardzo spoko. Dobra, zróbmy wejście. Może ono być, słuchajcie, po prostu trzy na dwa. Pode mną, słuchajcie, jest normalny lód, taki wiecie, który jak rozwalę, to będzie woda. Więc ja oczywiście będę musiał to wymienić na jakieś inne bloczki. Zaraz wezmę też pryzmarynę, trzeba będzie pójść po drewno, tak jak już, słuchajcie, zapowiedziałem. No i właśnie zrobić tutaj domek. Jakiś, słuchajcie, domek. Ja oczywiście nie planuję, słuchajcie, odtwarzać wszystkiego jeden do jednego, tak jak to miało miejsce dwa lata temu właśnie w naszym legendarnym mieście Lodowice. Nie, ja chcę robić podobnie. Czyli właśnie byłem na przykład w takiej górze lodowej, miałem tam domek, to tutaj też chcę mieć taki domek, ale on nie musi wyglądać tak samo. Może być z tych samych surowców. Pamiętam, że tam na przykład były też bloki grzyba, ale nie mówię, że to musi, słuchajcie, wyglądać identycznie. Absolutnie nie. Dobra, zacznijmy sobie, słuchajcie, od takiego małego pokoju. Ten pokój trzeba będzie, słuchajcie, jakoś tutaj ogarnąć. Ja pamiętam, też mieliśmy szkło i tak dalej, i tak dalej. Tutaj były szyby, skrzyneczki, więc teraz musimy ogarnąć, słuchajcie, przede wszystkim drewno, przede wszystkim węgiel, piecyki i słuchajcie, właśnie szkło, tak jak już zapowiedziałem. Ale to akurat nie będzie problematyczne, no bo tak, mamy siekierkę, więc pójdziemy oczywiście po drzewa. Zauważyłem natomiast, że słuchajcie, jest tutaj straszna lipa z jedzeniem. Ja oczywiście mam ze sobą czterdzieści osiem stejków, więc jakby spoko, ale nie widzę tutaj żadnych krówek, nie widzę, słuchajcie, tutaj żadnych świnek, więc trzeba będzie, słuchajcie, je prawdopodobnie wziąć właśnie z jakiegoś takiego lasu. A to oczywiście będzie dość problematyczne, no bo albo będę musiał je zabierać łódkami. Wow, lawa, słuchajcie, co się wbiła na lód, ale jazda, nie? Albo, słuchajcie, właśnie będę musiał to zabierać łódkami, albo będę po prostu musiał z nimi chodzić, normalnie jakąś smyczą. No sporo roboty będzie, jeśli chodzi o te zwierzęta, bo spójrzcie na to, tutaj są kozy, no ale my kozy jeść nie będziemy, słuchajcie. Niedźwiedzia polarnego też jeść nie będziemy, możemy ewentualnie łowić ryby, bo tutaj patrzcie, widzicie jakieś zwierzęta? W ogóle. O, tu są dopiero świnie. No tutaj jeszcze króliki, faktycznie akurat króliki mogły... Ej, jakie on ma słodkie różowe uszka, ty, jaka jazda, ale fajny, dobra, bobek taki śmieszny. Tak czy inaczej, słuchajcie, dawajcie to drewno. Musimy tego drewna, myślę, że ze stak ze sobą zabrać i dodatkowo, jak zrobimy jakieś sadzonki, bo tutaj na pewno z tego wykopywania drewna, oczywiście, słuchajcie, sadzonki jakieś wypadną, to zabierzemy je ze sobą i zasadzimy No tam, gdzie teraz mieszkamy, tak? Słuchajcie, tam, gdzie teraz właśnie te lodowice będziemy odtwarzać, bo w tamtym miejscu sami widzieliście, tam gdzie jest ta wioseczka, nie ma praktycznie drzew. No jesteśmy na takiej tundrze, na zamarzniętej rzece, jest lód, śnieg i w zasadzie nic więcej. No, ale plus jest taki, że mamy, słuchajcie, villagerów i z tych villagerów na pewno trzeba będzie korzystać i oni na pewno będą, słuchajcie, dawać jakieś sztos, genialne rzeczy w przyszłości. Dodatkowo mamy, słuchajcie, bardzo płaski teren, więc będziemy mogli sporo tam, słuchajcie, budować różnych artylerii. Na przykład będziemy mogli zbudować jakieś duże mury, ale będziemy mogli także budować, słuchajcie, jakieś wielkie takie bazy obsydianowe, czy na przykład, słuchajcie, jakieś armaty, bo mamy tak dużo płaskiego terenu, bez żadnych gór, że jakby wszystko jest tak naprawdę w zasięgu em, tego, co w sobie wyobrazimy. Dobra, czterdzieści dwa świerkowe pnie, to jeszcze trochę by się przydało. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, na pewno kamień na piecyki i na pewno do tego wszystkiego jeszcze będę potrzebował piasku. Tak, w ogóle, ej, ja się strasznie jaram, bo czuję się trochę, jakbyśmy zaczęli nowy survival. Znaczy, my nowego survivalu to tutaj nie zaczynamy. My po prostu robimy obóz, robimy obóz przygotowawczy na wojnę z Bobo w mieście Lodowice, więc jest, słuchajcie, fajnie, jest naprawdę, słuchajcie, fajnie. Ale, no tak czy inaczej, czuję się tak, wiecie, tak, tak świeżo. Dobra, słuchajcie, mamy kamień i mamy węgiel, więc super, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście my mamy na kilofie fortunkę, więc no co ja mogę powiedzieć, no jak już wykopię tego węgla, to trochę się wykopię, no siedemnaście sztuk tutaj, byczku, no ci powiem, no tak całkiem sporo, no, no całkiem sporo, nie, no tego kamienia też sobie tu wykopię, no całkiem sporo, nie? Tak żeby, słuchajcie, o, no na cztery piecyki akurat jak znalazł. Dobra, jest tutaj jeszcze jakiś węgiel, ty, bo tutaj w ogóle jakaś jaskinia jest, aha, to niezła jaskinia. Dobra, znajdźcie mi gdzieś piasek, o! To jest kolejna wioska, kumacie to? Jaka jazda, kolejna wioska tutaj jest, nie wierzę. I tutaj są owce zamknięte. No to moja wioska nie dostała owiec, serio? Ej, tutaj to super wygląda akurat. Ale jest piasek, słuchajcie, jest piasek i to mnie bardzo cieszy. No może nie jakoś bardzo dużo, słuchajcie. O, mam łopatę przecież, mam łopatę. Słuchajcie, wykopujemy, bo potrzebujemy szkół. Wow, mały bobek! Mały bobo, bobo, bobo. A tam jest gliniarz. Dobra, słuchajcie, to zaraz tam podejdziemy. Zobaczymy, czy oni mają jakieś ciekawe rzeczy, ale tak czy... O, tu chyba się jakieś śwince umarło. Nieważne, to, to ja jej, słuchajcie, nie rozwaliłem, nie? Ja jej nie rozwaliłem, więc jakby sorry, memory. Dobra, dawaj mi tutaj, dawaj mi tutaj ten piasek. Tu jest zamrożony lód, więc całkiem spoko. A, i tak woda nam wpadnie. Dobra, ile my tego piachu teraz mamy? Byczku, trzydzieści pięć sztuk, mało. Znaczy my tego szkła nie potrzebujemy jakoś bardzo dużo, ale zawsze coś się przyda, więc dobra, wypad na górę. O nie, bo nam się ściemnia. Bobek, leć do domu, bo cię mama wołała. Na rosołek cię... Ale zapyla, ale robi... On robi... Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, dawajcie do tego villagera, dawaj do tego villagera. Aha, to jest rzeźnik, nie gliniarz. Rzeźnik. I u niego można dostać emeraldę. Ja myślałem, że mogę kupić. No ale nie mogę niestety kupić. Dobra, ty śpisz? Zajęty jesteś? Bo ja bym ci piece zabrał, wiesz? Jak już, jak już mogę, to, to bym se zabrał, nie? O, latarenkę bym se zabrał, patrz, jedną Drugą bym se zabrał. Dobra, wracamy, słuchajcie, tam, gdzie jest nasze miejsce w tym momencie, czyli lecimy sobie tutaj i tak, mamy przede wszystkim drewno, będziemy mieli zaraz szkło, więc możemy zrobić nasz nowy, wspaniały domek. Ej, nie, to jak tutaj odświeżyłem, od, odświeżyłem, odśnieżyłem, to wygląda już naprawdę całkiem spoko. Serio, naprawdę to jest fajnie, te bambusiki sobie tutaj pięknie rosną. Dobra, dawaj, oczywiście skrzyneczkę też za sobą zabieram, bo to się na pewno przyda. No i będę musiał pozbierać śniegu, aby zrobić, słuchajcie, tutaj trasę, żeby tutaj zrobić jakąś kładeczkę, bo ja będę chciał pokryć to śniegiem, że niby sobie chodzę po śniegu i sobie ładnie tutaj jestem w stanie nie chodzić po lodzie, żeby dojść do mojego domu. Dobra, tak czy inaczej. Robimy tak, przede wszystkim, słuchajcie, crafting. No jeżeli ma być tutaj domek, no to crafting na pewno musi być. Na razie postawię go, słuchajcie, po prostu w takim niefortunnym trochę miejscu. I teraz tak, zrobimy sobie piecyki też, no tak po prostu, żeby na razie lewitowały, ale żeby już przepalały nam, słuchajcie, małe co nieco. Dobra, podłogę mamy, znaczy rzeczy na podłogę dopiero mamy, więc oczywiście możemy zacząć od podłogi i to nawet chyba jest całkiem niezły plan, żebyśmy faktycznie zaczęli budowę od podłogi i sobie tutaj postawimy ładnie świerki, potem to przykryjemy jakimś czerwonym dywanem i w ogóle będzie cacy, nie? Będzie naprawdę całkiem spoko. Dobra, czyli tak, rozwalamy to, a rozwalmy całą podłogę tutaj, serio, tak calutką podłogę i, i damy serio tutaj wszędzie deski, nie? Wszędzie, wszędzie, słuchajcie, tutaj deski wiadą. I oczywiście gdzieś na bokach jakaś pryzmaryna, właśnie jakieś tam bloki grzyba, no bo to są typowe bloki, z których ja mam właśnie zbudowany lodowiec, czy, czy tutaj ten, ten domek w lodowicach też w sumie był z tego wszystkiego wykonany. Aha, nie włożyłem tutaj piasku. Abra, naprawdę, serio, dobra, nieważne, słuchajcie, nieważne, dobra, stawiamy tutaj więcej desek, okej, kolejna, słuchajcie, partia wjeżdża, dobra, ciach, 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 tutaj ciach, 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 okej, dobra, no i kiedyś pamiętam, że miałem jeszcze magazyn razem z piecykownią, dodatkowo, słuchajcie, pamiętam, że miałem e, konika tutaj, Jezu, ej, ale ja mam, ale ja mam tutaj wspominy, jakby serio, ja mam takie mega wzruszenie teraz, wow, jak sobie o tym wszystkim pomyślę, jak Bobo poznałem, to mam tak... Wow, serio. Dlatego powiem wam szczerze, że nie nagrywam takich filmików jak, jak wyglądały Milionowice trzy lata temu, bo ja bym się mega, mega na tym, słuchajcie, wzruszał i, i pewnie bym się nawet na tym może i nie wiem, rozpłakał czy coś. Takie wspominki to są, ja po prostu nie chciałbym, żeby <laughs> ktoś to oglądał, nie? W taki sposób, że Aberasek normalnie becze na filmie. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, pryzmarynowe cegły tutaj dajemy. Tak, słuchajcie, tutaj wjeżdżają pryzmarynowe cegły, damy je z tej strony. Ej, będzie spoko. Będzie naprawdę okej. Dobra, trzeba będzie tutaj na pewno zrobić więcej pomieszczeń, no nie? Tutaj będzie fest więcej pomieszczeń, ale póki co zrobię tutaj też po prostu ścianę. Tutaj zrobię z tej strony też po prostu ścianę i dobra, czyli tutaj byłoby tak, okej, będzie przejście, będzie przejście, dobra, czyli zrobimy w ten sposób. No i dobra, i potem sobie gdzieś tam jakieś kolejne pomieszczenia idą dalej, no nie? Okej, czyli tak, teraz ta ściana też jest do wywalenia na pryzmarynę i będziemy, tak jak mówię, odtwarzać już powolutku ten domek. Dodatkowo też trzeba będzie zrobić yy, szyby. Tak, ewidentnie, słuchajcie, szkło, szyby i tak dalej, więc dawaj mi tutaj, dawaj mi tutaj.
Tutaj zrobimy tak, jak miałem kiedyś. Nie wiem, czy pamiętacie, ciężko będzie mi to odtworzyć. Ci starsi widzowie na pewno będą to pamiętać. Ja tutaj miałem tak jakby taką wnękę, w której się tutaj znajdowały skrzynki, a tutaj było szkło. I to mniej więcej, jakby, okej, to może nie będzie wyglądało najlepiej, ale to mniej więcej było właśnie, słuchajcie, coś takiego. Naprawdę to było dziwne, ale to było coś takiego. Um, I tutaj były skrzyneczki. Musiałbym sobie, słuchajcie, włączyć film, żeby zobaczyć, jak to wyglądało, ale mówię, ja nie chcę tego kopiować, co było kiedyś. Ja chcę to mniej więcej zrobić tak, jak było kiedyś. Więc my chyba jesteśmy na dobrym tropie, słuchajcie. Wydaje mi się, że jesteśmy ewidentnie na dobrym tropie. Dobra, tutaj była jedna, tutaj była chyba druga. Tutaj ten sufit właśnie był chyba taki niski, ale teraz zrobimy sobie delikatnie inaczej. No skoro mamy robić inaczej, to będziemy robić inaczej. Zrobimy, żeby ten sufit był tutaj ciutkę wyżej. Tutaj wywalimy sobie, słuchajcie, to. Okej. I tutaj ściany myślę, że walniemy sobie też, słuchajcie, z tej naszej pryzmarynki. Ta pryzmaryna naprawdę dobrze wygląda, więc ja myślę, że możemy jej używać naprawdę często. Dobra, tu jest pryzmaryna, spoko. Tutaj też myślę, że z tej strony właśnie sobie damy pryzmarynę. Dobra, ciach, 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 dawaj mi kolejne bloczki. Okej, wszystko się pokrywa ze sobą, dobra, no i tu jest lód, ale ten lód akurat tutaj zostaje i on chyba mniej więcej tak był. Dobra, tutaj tak, suficik, słuchajcie, ze szkła, ewidentnie. Tutaj szkło wjeżdża. Ej, spoko! Naprawdę nam to fajnie idzie, jakby, okej, ja wiem, że to nie jest najbardziej urokliwe miejsce na świecie. Ja się nie będę, słuchajcie, kłócił, serio, ale ja kumam, że jakby no tutaj są osoby, które kiedyś tam dwa lata temu mnie oglądały i teraz mają na pewno coś takiego jak ja, że o kurde, Abra, ale jazda, nie? To, to jest podobne i w ogóle serio mają takiego banana na twarzy, tak jak ja teraz. Ej, na bank coś takiego jest, no nice, ja się mega jaram, serio. No te bambusy powolutku sobie, słuchajcie, tutaj rosną, więc to jest akurat całkiem spoko. Ja mam tutaj latarenki, więc teraz tak, na pewno weźmiemy sobie do tego wszystkiego, słuchajcie, zrobimy płotki, tak, płotki, słuchajcie, i tak dalej na pewno muszą tutaj być, bo to, to, to zawsze ja takich rzeczy używałem. No i słuchajcie, będę mógł jeszcze oczywiście to oświetlić, no bo wiadomo, mam tutaj węgiel, więc sobie wezmę ten węgiel, zrobimy sobie, słuchajcie, z tego pochodnie. Tak, o, pochodnie są. I teraz tak, płoteczki, dobra, co my zrobimy tutaj, słuchajcie, z tymi płoteczkami, to na pewno ciach i damy tutaj latarenkę, tak, oj tak, ewidentnie ta latarenka, słuchajcie, tutaj pasuje. Dobra, tutaj w narożnikach damy coś takiego, ja zawsze takie dziwne narożniki budowałem i to mi się nawet podobało. Zbieramy na pewno też, słuchajcie, cały ten szrot i będzie, o, tutaj się wkręcił klocek lodu. Tutaj zrobimy coś takiego i mogłaby być jeszcze furteczka. No ale jak będą dywany i tak dalej, to będzie to na pewno lepiej wyglądało. Dobra, na tej ścianie, słuchajcie, na tej ścianie zrobimy piecyki i tak dalej. Mam, słuchajcie, jeden pomysł, bo mniej więcej tak to wyglądało rok temu. Ej, serio, jak ja lecę sobie teraz tutaj z pamięci, to mam naprawdę ciekawie, naprawdę, słuchajcie, mam ciekawie. Dobra, czyli tak, tutaj byłby, słuchajcie, crafting. Okej, w tej kratce byłby crafting, a tutaj po trzy byłyby piecyki, czyli tak, tu byłby piecyk, tu byłby piecyk, no i potrzebuję oczywiście zrobić więcej tych piecyków. Kurczę, nie wystarczy mi tego, no ale dobra, zaraz sobie wykopię. A, trzy, czyli, na, czyli jednego mi zabraknie. Dobra, tutaj, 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 no i tutaj byłby trzeci. Dobra, bambusiki, rośnijcie sobie tutaj, a ja będę musiał się wbić i niestety, ale ukraść komuś piecyk. Czy ktoś ma piecyk na zbyciu, który Abra mógłby ładnie, grzecznie ukraść?
O ty lamusie, nie będziesz moich nowych kolegów, kurczę, tutaj rozwalał. O nie, on ewidentnie chce zjeść moich villagerów, a to mi się, słuchajcie, już nie podoba. To są moi nowi koledzy i ja będę, słuchajcie, dbał o to, aby moi koledzy przetrwali jak najdłużej tutaj. Mam na, oczywiście na myśli village... A, on nie ma łóżka? Yy, dobrze się... Dobra, może ja wam nie przeszkadzam lepiej, co? Mówiłem o tym, że zasadzę więcej drzew, a mamy jedną sadzonkę. Dobra, postawię tutaj. Zombie mały bobżdyl! Dobra, jesteś rozwalany. Jesteś... O kurde, jeszcze z tej strony mnie klepie. Dawaj go! Ty, tutaj były ruiny portalu? Ej, dawaj mi tą skrzynię. Ja cię kręcę. Patrz, co ja znalazłem. Znalazłem sobie żelazo, znalazłem sobie złoto, krzesiwo, znalazłem... Pogromca nieumarłych pięć, niezniszczalność trzy, ochrona cztery na złotych gaciach, dawaj mi to od razu zakładam. Jaki ja mam teraz ficik? Ej, serio, jaka jazda. I patrz to, ja jestem w stanie z tego zrobić sobie już chyba portal, bo tego obsa jest tak dużo, że będę, słuchajcie, musiał tutaj przyjść i zrobić sobie portal w ogóle u siebie w tym domku. Ale dobra, wbiłem się tutaj, słuchajcie, po troszeczkę kamienia, bo wydaje mi się, że kilka ścian możemy zrobić takich piecykowych, bo to jest całkiem spoko design, więc faktycznie sobie tego kamienia pozbieramy. Ogólnie trzeba będzie zrobić też ewentualną wyprawę po surowce, bo inaczej, ja jestem teraz około pięć tysięcy kratek od Milionowic. I oczywiście mógłbym wziąć elytrę, mógłbym wziąć fajerwerki i sru polecić do Milionowic po rzeczy. Ale pisaliście, aby zrobić tutaj obóz i aby tutaj zbierać rzeczy albo od zera, albo te najbardziej potrzebne ewentualnie stąd zabierać, czyli właśnie na przykład nie iść po drewno do Milionowic, tylko tutaj zbierać sobie drewno, no nie? Więc faktycznie tutaj taki kamień też mogę samemu zbierać. Ja myślę, że to jest ciekawe, zacząć taką pseudo mini, mini przygodę, no nie? No bo po co my mamy iść po drewno do Milionowic? Tak szczerze, no po co my mamy to robić? Dobra, tutaj zgarniamy, słuchajcie, piecyki i teraz tak, ciach, spoko jest ta ściana, spoko jest ta ściana. Jak wrzucimy jeszcze tutaj, słuchajcie, płotki, to już w ogóle ta ściana, no, one się tak inaczej trochę rozlewają. No i dobra, poodkładajmy, słuchajcie, na razie te rzeczy, które mamy cenne, bo nie wszystko akurat w tym momencie musi być używane przeze mnie, tak? Tutaj jakieś takie krzesiwa, kamienie i tak dalej, no to sratatata, no ale węgiel akurat może się przydać, no nie? Tutaj jakieś sfermentowane oko pająka też, no bambusy to akurat w tym momencie nie są jakieś mega cenne, no nie? No ale cała reszta, słuchajcie, takiego syfu typu jakieś deseczki, no to akurat mogą tutaj się wbić, no bo wiadomo, że jakieś tam budulce też potrzebuję, no te piecyki mogą tutaj wlecieć, szkło może tutaj wlecieć, o, pochodnie, miałem to oświetlić, zapomniałem, już słuchajcie, to robię, dobra, to na pewno trzeba będzie jeszcze na e, jakieś kwiatki, ziemię, bo ja będę chciał tutaj jakieś kwiatki, no nie, to czekajcie, w sumie, w sumie nawet teraz mógłbym to zrobić, będę chciał, słuchajcie, mieć kwiatek tutaj i będę chciał mieć kwiatek tutaj, więc damy tutaj ziemię, okej, ziemia wiadomo, to nie jest najładniejszy blok, chociaż zdaniem Bobo to trochę inaczej wygląda. No i dobra, dajemy tu bambusy czy kwiatki, może na razie dałbym, słuchajcie, bambusa, po prostu, żeby sobie tutaj rósł, no nie, żeby chłop sobie tutaj rósł, no nie, nie wygląda to najlepiej, ale zaraz damy jakieś inne kwiaty i będzie spoko. Dobra, jeśli chodzi o oświetlenie, tutaj, słuchajcie, mamy lampkę, ale wrzucimy też z tej strony. Tutaj, słuchajcie, myślę, że moglibyśmy wrzucić, o, tak, coś takiego, nie, czekajcie, jakby to ładniej zrobić, może byśmy zrobili coś takiego, no dobra, może akurat coś takiego zostać. Teraz tak, tutaj, słuchajcie, w przejściu damy coś takiego.
Um, I jed, po jednej moglibyśmy dać to tutaj. Dobra, spoko. No i co? Oczywiście, słuchajcie, zrobimy jeszcze coś takiego, żeby oznaczyć po prostu, że to jest mniej więcej nasze terytorium. No, myślę, że wejście jest całkiem git. Przygotowałem tutaj jeszcze dwa bloki dirta, żeby włożyć jakieś kwiaty. No i tutaj jest ten posterunek pillagerów. Trzeba będzie na pewno, słuchajcie, obadać tutaj sprawę. Nie, nie, wpadłem do sypkiego śniegu, tylko nie tu, tylko nie tu. Kurde, weźcie mnie, wyprowadźcie. O, dawaj szybko, dawaj szybko. No nie, nie, dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało mi się stąd uciec, ale kurde, nie było tak łatwo. No i dobra, możecie mieć trochę bekę z tego, że ja chcę mieć tutaj kwiaty, ale słuchajcie, ogólnie ja na lodowicach miałem trochę takich dużych kwiatów, nawet dwukratkowych i wydaje mi się, że to fajnie wyglądało. Jeżeli to ma ładnie wyglądać, to widzicie, na przykład z takim bambusem, który jest jasnego koloru, serio to od razu lepiej wygląda. Widać, że coś tu się dzieje, tylko po prostu trzeba dać czas oczywiście tej grze, żeby to wszystko ładnie nam tutaj powyrastało, tak? Dobra, wrzucimy sobie, o właśnie, tego bambusa, kurde, czy jednak, jednak chyba doniczki zrobię, jednak chyba doniczki zrobię, bo ten bambus może tutaj nawet zostać, ale trzeba przyznać, że już w tym momencie, serio, to miejsce wygląda dużo, dużo lepiej, dużo bardziej okazale, no nie? Jeszcze ta moja góra lodowa, jak ja ją dobrze, słuchajcie, zagospodaruję, to w ogóle będziemy mieli najlepsze miejsce do życia na ziemi. Słuchajcie, wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t, kozackie koszulki, bluzy i wiele więcej. Subujcie kanał i napiszcie lodowice w komentarzach, a ja wam przypnę serduszko. Trzymajcie się, elo!